Od kilku tygodni w mediach można zobaczyć jedną narrację, że w Tajlandii spada liczba turystów o siedem procent, rynek wyhamował i mamy oczywiście koniec boomu. To jest klasyczny przykład, moi drodzy, sytuacji, w której nagłówki, te, które się pojawiają, nie mają nic wspólnego właśnie z realną sytuacją gospodarczą, bo kiedy spojrzymy na dane, ale te prawdziwe dane, to obraz w Tajlandii w dwa tysiące dwudziestym piątym roku wygląda zupełnie inaczej.
Varsovia Estate, twój polski adres w egzotycznej Azji.
Cześć, nazywam się Tomasz Rozmus, prowadzę największą polską agencję nieruchomości w Azji Południowo-Wschodniej, Varsovia Estate. I działamy na Phuket, Koh Samui w Tajlandii oraz w Phnom Penh i Sihanoukville w Kambodży i na co dzień analizuję rynki, które obsługujemy i widzę dokładnie, co naprawdę tutaj się zmienia. Dzisiaj wyjaśnię Wam, dlaczego media pomijają najważniejszy element tej historii, czyli strukturę turystów i strukturę wydatków, która kompletnie odmienia obraz Tajlandii. Więc po pierwsze, skąd wziął się mit siedem procent spadek turystów? Faktem jest, że tak, liczba odwiedzających faktycznie spadła o siedem procent rok do roku, ale jednocześnie dochody turystyki, moi drodzy, wzrosły do jeden przecinek dwadzieścia siedem biliona tajskich batów, co oznacza po pierwsze większe wydatki per turysta, inne profile odwiedzających, jest wzrost segmentu klientów premium i zdrowszy model dla gospodarki. I w ekonomii nazywa się to value over volume, więc nie liczy się, ile osób przyleciało, liczy się, ile zostawili pieniędzy. I moi drodzy, Tajlandia działa dokładnie w tym kierunku. Ona działa świadomie. Teraz kto przyjeżdża do Tajlandii? Więc zobaczmy tą analizę struktury tego, y, klienta, bo to nie chodzi, ile ludzi przyleciało, tu chodzi o jakich ludzi przyciąga Tajlandia w dwa tysiące dwudziestym piątym roku i jakich przyciągnie w następnych latach. Więc największe rynki, które tutaj robią mega biznes, to jest właśnie Malezja, trzy przecinek dziewięćdziesiąt siedem miliona ludzi, Chiny trzy przecinek osiemdziesiąt siedem miliona, Indie dwa przecinek zero pięć miliona i mógłbym tutaj dalej wymieniać Rosję, Koreę Południową, U S A i Europę. Oczywiście U S A i Europa mają bardzo dynamiczny tutaj wzrost, szczególnie zimą. To jest klient, który wybiera właśnie hotele cztero- i pięciogwiazdkowe, wille z prywatnym basenem. E, Oni wybierają dłuższe pobyty, ym, wykazują taką większą aktywność tego klienta premium, na przykład kupują drogie wycieczki. I Chińczycy i Mazalijczycy, to też trzeba tutaj o tym powiedzieć, oni tutaj wracają masowo. Rynek hinduski, Indie rosną bardzo też stabilnie. A Europa, jak już powiedziałem, bije rekordy sezonu zimowego. Co media pomijają w tych swoich wypowiedziach? Przede wszystkim media pokazują liczbę przyjazdów, ale właśnie ignorują najważniejsze fakty. Tajlandia, moi drodzy, odchodzi już w tym momencie od takiej masowej turystyki, czyli mamy mniej backpackersów, którzy no, wydają odpowiednio mniej, ale mamy znowu więcej turystów premium, mamy więcej rodzin, więcej ekspatów, którzy mogą aplikować o odpowiednie też tutaj wizy i mamy też więcej inwestorów. I to jest, moi drodzy, zmiana jakościowa. To nie jest kryzys. I teraz kto napędza ten hejt w necie? No najciekawsze i myślę, że nikogo tutaj nie zdziwi, jest to, że ten hejt, który jest tutaj głośny w tym momencie, Że Tajlandia się skończyła, jest generalnie pompowany przez osoby, które nigdy w Tajlandii nie były i czytają te y, wiadomości i powielają nieprawdę. Albo są to osoby też w dużej mierze, którzy miesz- które mieszkają tutaj od lat na bardzo niskim standardzie, nie inwestują, nie kupują, nie inwestowali wcześniej, teraz też ich po prostu nie stać na to, więc żyją pokątnie i boją się, że ten ich raj, powiedzmy za pięćset batów po prostu się kończy. I to jest klasyczne. Ci, którzy tutaj mieszkają i narzekają, odradzają innym. Sam nie mam, to powiem innym, że też nie warto mieć. I tutaj no, mówimy tu o zazdrości, frustracji, brak, braku też pieniędzy. A prawdziwi inwestorzy, moi drodzy, patrzą na dane, nie na te puste, beznadziejne komentarze. Teraz, moi drodzy, porozmawiajmy o tym high season, który teraz się zbliża, dwa tysiące dwudziesty piąty dwa tysiące dwudziesty szósty. Tutaj mamy mega wzrost. To widać już po danych. Na przykład dane z listopada są jednoznaczne. Ponad sześćset dziewięćdziesiąt osiem turystów przyleciało właśnie w jeden tydzień. Jest to też więcej niż z czasów przedcovidowych w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Czyli można powiedzieć, że to jest nowy high, który został jakby pobity przed czasów właśnie covidowych. I to jest właśnie najmocniejszy high season od lat i widać to też również w hotelach, widać w restauracjach. Właściciele hoteli również już widzą po bookingach, jakie są na najbliższy sezon. I ruch na Phuket jest, jest na Samui, jest w Bangkoku, ale to jest, moi drodzy, dopiero początek. Więc jeżeli tak się zmienia ta Tajlandia, to dokąd ona tak naprawdę zmierza? I ja myślę, że Tajlandia świadomie buduje ten wizerunek takiego drugiego Singapuru, drugiego Dubaju Azji Południowo-Wschodniej. Mamy tutaj do czynienia właśnie z inwestycjami premium. Zabudowa, czyli te nowe mieszkania, które są budowane, czy wille są często lepsze niż te w Europie. Mamy ogromny rozwój infrastruktury. Mamy też taką turystykę zdrowotną, turystykę luksusową i mamy rynek nieruchomości premium, który po prostu rośnie tutaj rok do roku. I dla porównania Kambodża i Wietnam na przykład tutaj w regionie, one również rosną, ale jest to turystyka, moi drodzy, dwutygodniowa. W Tajlandii ten trend jest nieco inny, są troszkę dłuższe pobyty, są rezydencji, są ekspaci, jest też przenoszenie biznesu. I musimy sobie też odpowiedzieć na pytanie, skoro tutaj mamy taką w tym momencie sytuację, to co spowodowało, czy dlaczego na przykład Polacy, Malezyjczycy, dlaczego oni tutaj inwestują, czy nawet Koreańczycy, Singapurczycy, bo oni też są akurat tutaj w tej strukturze. Oni inwestują tutaj najmocniej. Ale dlaczego? Bo to jest, moi drodzy, jedyny kraj w regionie, który łączy po pierwsze stabilną gospodarkę, bo ta gospodarka, cokolwiek o niej nie powiedzieć, jest bardzo stabilna, łączy też turystykę premium, łączy swobodę finansową, daje możliwość też trzymania pieniędzy poza Unią. Tutaj akurat mógłbym dodać, że takim krajem wiodącym jest Kambodża, gdzie również zajmuję się obsługą kont bankowych dla Polaków, którzy chcą uciec spod kontroli unijnej i mieć konta bankowe poza systemem C R S. Jest też wysokie R O I z wynajmu i inwestorzy dlatego upodobali sobie ten teren i ludzie chcą po prostu też uciec od tego europejskiego fiskusa, biurokracji i wszechobecnej już w Europie kontroli. Tajlandia właśnie, czy ten region cały daje tą możliwość. I największy boom jest dopiero przed nami. Według Tajskiej agencji turystycznej w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku liczba turystów ma wzrosnąć w takich widełkach do trzydzieści jeden trzydzieści trzy miliony, a przychody mają wzrosnąć z tej turystyki o dziesięć, a nawet czternaście procent. To będzie sezon, jak zapowiada tajska agencja turystyczna, o którym będzie mówić się latami. Nie ten, który już w tym momencie nadchodzi, tylko ten następny, dwa tysiące dwudziesty szósty dwa tysiące dwudziesty siódmy. I tak, moi drodzy, wygląda realnie obraz tajskiej turystyki. Właśnie nie nagłówki, nie te komentarze, nie te plotki, ale mamy tutaj do czynienia z twardymi danymi, a fakty są po prostu takie, jakie są. I w następnym odcinku opowiem o tym, jak Tajlandia też zmienia politykę wizową, bo to też jest ciekawy temat. Też wiele osób pisało, że to może zahamować wzrost Tajlandii, bo będzie to miało właśnie ogromny wpływ na ekspatów, inwestorów i turystów w najbliższych latach. Ale moi drodzy, to jest osobny temat. I jeśli interesuje Cię Azja Południowo-Wschodnia, rynek nieruchomości, realne dane, realne inwestycje, to zasubskrybuj, bo kolejny odcinek będzie również bardzo konkretny. Pozdrawiam serdecznie.